Pałac Krotoszyce został wybudowany około 1600 roku. Na początku pełnił on rolę zameczku obronnego otoczonego fosą, natomiast z czasem ulegał różnym przeobrażeniom. Do pałacu należy również otaczający go park. Na dzień dzisiejszy na terenie Pałacu Krotoszyckiego znajduje się hotel, który stanowi kompleks bankietowo-konferencyjny z 70 miejscami noclegowymi. W Pałacu Krotoszyce organizowane są przyjęcia okolicznościowe, chrzciny, komunie, wesela, jubileusze, a także bale i konferencje. Znajduje się tu restauracja oferująca wyśmienite menu, które spełni najbardziej wyrafinowane oczekiwania. Sala restauracyjna to połączenie tradycji i nowoczesności. Można zorganizować w niej imprezę do 80 osób. Sala balowa natomiast nawiązuje swoim wnętrzem do tradycji. W komfortowych warunkach może ucztować nawet 200 osób. Pałac Krotoszyce może również poszczycić się basenem oraz spa.